Na czym polega tajemnica adwokacka? A tajemnica adwokacka związana jest z tym, że adwokat jest zobowiązany do zachowania w tajemnicy wszystkiego, o czym dowiedział się od klienta przy okazji prowadzonej sprawy. W praktyce oznacza to, że bez zgody klienta adwokat nie może przekazywać informacji dotyczących sprawy z osobom trzecim, znajomym albo członkom swojej rodziny. Szczególnym rodzajem tajemnicy adwokackiej jest tajemnica obrończa. Zgodnie z artykułem 178 Kodeksu Postępowania Karnego obowiązuje zakaz przesłuchania obrońcy co do faktów związanych z prowadzeniem sprawy albo udzieleniem porady prawnej. Warto zauważyć, że ten zakaz nie przewiduje wyjątków. Z powyższego wynika, że klient nigdy nie może ponieść negatywnych konsekwencji szczerej rozmowy z adwokatem.